Się przywitaj, Adaśku. Cześć.
Cześć.
<laughs> Kochani, słuchajcie, chciałam się na chwilę z wami połączyć. Będę co prawda dzisiaj na żywo w TV w realu, to się mówi w realu, tak? Dam link jeszcze, ale chciałam się z wami połączyć na żywo, bo chciałam wam powiedzieć, że jestem po prostu tak wzruszona. O. <laughs> Jestem tak wzruszona, słuchajcie, tym, że pamiętacie tą, że jest rocznica tego dotyku, że piszecie takie piękne rzeczy, że... Uff, kurde, mam nadzieję, że nie będę ryczeć. A jak będę, to trudno. Słuchajcie, jak nagrywałam płytę Dotyk, nie przyszło mi do głowy w ogóle, że ta płyta zmieni życie moje, wasze. I to jest szok, że to jest tyle lat. I to, że się w ogóle tak przygotowaliście, przesyłacie takie pamiątki. Ci fani, którzy są od tamtego czasu, bo wiem, że są też nowi fani, których całuję, którzy nie znają płyty Dotyk lub odkrywają ją w tej chwili, ale dla tych dzisiaj, którzy świętujecie te premiery, znaczy te rocznice premiery, to po prostu muszę wam powiedzieć, że ja się nie spodziewałam, że to w ogóle, po pierwsze, że w ogóle to... Nie mogę mówić. <laughs> Nie mogę mówić, słuchajcie. Niesamowite to jest naprawdę, że ta płyta nas tak połączyła, że tyle znaczy dla was, że pamiętacie, że piszecie takie piękne słowa, bo naprawdę to... Nie zrobiłam wielu płyt w życiu, każda z nich była inna. Jestem dosyć wybredna, jeśli chodzi o muzykę, jak wiecie. Tamtą płytę nagrywałam tak po prostu longiem praktycznie, bo to była inna technologia wtedy. Strasznie mam dużo emocji. Nie spodziewałam się, wiecie, że czuję się normalnie, jakby były jakieś urodziny czy coś, <laughs> nie wiadomo co. W każdym razie chciałam was ucałować i powiedzieć, że jest to piękne na mnie święto dzięki wam, bo to pierwsza moja płyta. W każdej oddałam wszystko, co miałam na każdym etapie, ale ta pierwsza taka, wiecie, dziewicza, nie? Kiedy się w ogóle uczyłam zawodu, uczyłam się pracy z mikrofonem studyjnym. Rafał Paczkowski produkował tę płytę, pozdrawiam go serdecznie. Jacek Cygan pisał teksty.
Wojtek Olszak przygotował cały band, który nagrywał tę płytę. Miał wspaniały band wtedy. Fazi Mielczarek, który nagrał niesamowitą solówkę w ogóle na utworze tytułowym, czyli na Dotyku. No, muszę się ogarnąć, słuchajcie, bo dzisiaj mam wywiad na żywo wieczorem, żebym nie ryczała, to teraz sobie poryczę, dobra? <laughs> Żeby potem nie ryczeć. W każdym razie Marlena Bielińska, która robiła wszystkie zdjęcia do tej płyty w Nowym Jorku. Całuję was wszystkich, kochani, i moich cudownych fanów, dla których ta rocznica taka niesamowita, taka okrągła, ma takie znaczenie. Dziękuję wam, kochani, bardzo. Zawsze dla was, zawsze całym sercem. Oddałam całe moje życie muzyce. Jestem szczęśliwa, że mam was i że to w ogóle, co robię przez całe moje życie, ma dla was taką wartość. Całuję bardzo. Do zobaczenia wieczorem. Pa, pa. Zapowiem ten wywiad i prześlę link, gdzie będzie, bo to jest telewizja internetowa. No, buziaki. <laughs> Sorry za łzy, ale wzruszyliście mnie bardzo tymi materiałami, które odnaleźliście z tamtego okresu. Taka dzidzia tam była. Dzidzia piernik. <laughs> To serce dziecka zostało na szczęście we mnie. Nie zniszczył świat. Hurra. Całuję. Życzę wam wspaniałego dnia. Do zobaczenia wieczorem. Pa. <laughs>